Rozdział siódmy. Wyzwanie na pojedynek. Co oznacza tryzub? Kradzież flagi. Akcja ratunkowa w kamieniołomie. Czego haker Z szukał w internecie? Gustlik i Maciek spojrzeli na siebie. A więc to nie przypadek, że pan zgodził się z nami jechać, stwierdził z wyrzutem w głosie Maciek. Myślałem, że chce pan z nami pochodzić po górach, a tu proszę, jakieś tajemnice. Spokojnie, próbowałem ich uspokoić. Wszystko wam wytłumaczę wieczorem. Zresztą od samego początku miałem taki zamiar. Teraz martwi mnie zniknięcie mapy. Muszę powiadomić o tym pana Tomasza. Jeśli ukradł ją ktoś z obozowiczów, to będzie próbował dowiedzieć się, o co chodzi. Na tej mapie nie ma żadnych nazw miejscowości, rzek ani gór. A skąd pan wie, że chodzi właśnie o Bieszczady? Zapytał Gustlik. Jest tam pewien znak kojarzący mi się z ukraińską powstańczą armią, a ta działała właśnie w Bieszczadach, odpowiedziałem. Nie ma nic prostszego niż porównanie mapy Bieszczad z tą, którą pan ma, i wszystko stanie się jasne, stwierdził Maciek. Mam kserokopię mapy wykonanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Od tamtej pory wiele się zmieniło. Była akcja Wisła, w czasie której zlikwidowano wiele bieszczadzkich wiosek, mówiłem. Mam pewne podejrzenia, ale o tym później. Smacznego! Usłyszeliśmy nad sobą tubalny głos komendanta harcerskiego obozu, którego poznaliśmy w pociągu. Jestem Piotrek, przedstawił się i przysiadł się do nas. Słyszałem, że przeciągnęliście tych swoich z Zagórza do Myczkowic na piechotę. Nieźle, pochwalił nas. I to z plecakami i namiotami. Naprawdę nieźle. Jutro mamy dzień na aklimatyzację, ale może pojutrze zmierzymy się i zagramy w paintballa. Dobra, zgodził się Maciek. Pojutrze po obiedzie w Dolinie Bereźnicy. Pokażemy wam, na co nas stać, zapowiedział Piotrek, wstając od stołu. Dobranoc, wtrąciłem się do rozmowy. Pilnujcie flagi, bo obawiam się, że ta zapowiedź w pociągu to nie był żart. Harcerz odszedł bez słowa. Jeszcze w czasie kolacji zaczął padać ulewny deszcz. Kładźcie się spać, rozkazał Maciek naszym obozowiczom. Jutro po śniadaniu rozpoczynamy trening przed marszem po górach. Wszyscy byli tak zmęczeni, że nie mieli sił na żadne harce. Siedziałem z Maćkiem i Gustlikiem w ich namiocie. Przez uchylone wejście obserwowaliśmy rozbłyski błyskawic. Niech pan opowiada, o co chodzi. Co to za mapa? Prosił Gustlik. Opowiedziałem im o moich przygodach w Szymbarku. Ten Kobyłka to palant, stwierdził Maciek. Naprawdę zwolnią pana z pracy? Nie sądzę, pokręciłem głową. Najwyżej dostanę upomnienie albo naganę. A ta mapa? Gustlik nie dawał mi spokoju. Sięgnąłem do kieszeni i wyjąłem kserokopię przygotowaną przez pana Tomasza. Chłopcy chwilę ją studiowali. Mamy tu kilka znaków topograficznych, takich jak oznaczenia kościołów, powiedział po chwili Maciek. Pewnie chodzi o cerkwie, zwróciłem mu uwagę. esesman mógł nie przywiązywać większej wagi do różnic religijnych. Dla niego kościołem było wszystko to, co miało krzyż na szczycie wysokiej wieży.
Są też jakieś domki, mówił dalej Maciek. Zapewne chodzi tu o osady, wsie. Ciągłe linie to zapewne drogi. No i jest ten znak. To tryzub, tak? Tak, potwierdziłem. Co on oznacza? Zapytał Gustlik. Tryzub to inaczej trójząb, wyjaśniłem. Jak wiecie z mitologii greckiej, był symbolem Posejdona, władcy mórz. Ma też swoje znaczenie z wczesnej epoki chrześcijańskiej. Był zakamuflowanym symbolem krzyża, który w pierwszych latach chrześcijaństwa mógł nowym wyznawcom nieznanej dotąd wiary źle się kojarzyć. Trójząb był włócznią rybaków, a przecież zgodnie z Ewangelią Chrystus był rybakiem ludzi. W historii Ukrainy tryzub pojawił się w chwili chrztu Rusi w dziesiątym wieku. Prawdopodobnie był on oznaką chrześcijańskiego władcy. Jeśli przyjrzycie się tryzubowi, to przypomina on swym kształtem koronę, a więc kolejny atrybut władzy. Myślę jednak, że tryzub na mapie ma jakiś związek z U P A, która używała tryzuba jako swojego godła. O wiele ciekawsze jest to, gdzie go umieszczono. Patrzcie, znajduje się on w środku pomiędzy czterema wsiami. Przez środek znaku przepływa jakaś rzeczka. Zewnętrzne ramiona zlewają się w jedno ze zboczami dwóch gór. Jak sądzę, tryzubem oznaczono jakąś przełęcz, przez którą przepływa rzeczka. Prawdopodobnie tam coś ukryto, skoro u podstawy znaku esesman postawił czerwony krzyżyk. Po co zrobił mapę, skoro nie można z niej odczytać, o jaki region Europy chodzi? Nie ma tu żadnych nazw, dziwił się Gustlik. Niemiec myślał, że niewiele osób wie, z czym należy kojarzyć ten znak. Mapę mógł wykonać też ktoś inny i esesman dostał ją w prezencie lub, co bardziej prawdopodobne, zdobył ją. Porównajmy mapy. Maciek sięgnął po mapę Bieszczad. Poczekaj, uniosłem dłoń. Takich miejsc, które pasowałyby do mapy Niemca, sam znam kilka. Pamiętaj jednak, że w Bieszczadach od zakończenia wojny wiele się zmieniło. Części wsi już nie ma. To wystarczy, żebyśmy szukali igły w stogu siana. Więc jak znaleźć to miejsce? Pytał Gustlik. Musimy dowiedzieć się, czego szukamy. Inną skrytkę szykuje się ukrywając skarb, a inną broń. Kolejny etap to poznać tereny, gdzie U P A była szczególnie aktywna, bo tam pewnie jest interesujące nas miejsce. W tej chwili w obozie harcerzy podniósł się straszny rwetes. Słyszeliśmy krzyki, widzieliśmy błyski latarek. Wybiegliśmy na dwór. Deszcz już tylko lekko siąpił. To wasi ludzie! Krzyknął Piotr, wpadając pomiędzy nasze namioty. Ktoś ukradł naszą flagę. Wartownicy zagapili się, ale widzieli, że uciekł w góry. Zaraz sprawdzimy, spokojnie powiedział Maciek. Zajrzał do wszystkich namiotów. Brakuje Banderasa, oznajmił. No właśnie, Piotr chwycił się pod boki. Idzie, pokazałem postać wspinającą się po skarpie do obozu. To ty, Piotr chwycił go za kołnierz tuż pod brodą.
Ja, spokojnie odpowiedział Banderas. Ma pan coś do mnie? Nie bądź bezczelny, nie wytrzymał Piotr. O co chodzi? Zapytał Banderas. Flaga! Piotr wyciągnął rękę po flagę. Masz ją pod pachą, nie udawaj. Palcem wskazał zgrubienie pod kurtką Banderasa. Banderas zimno patrzył w oczy harcerza i ani drgnął. Jeśli ktoś wam ukradł flagę, to jak pamiętam z lektur szkolnych, powinniście teraz biadolić i czekać na list z żądaniami od tego spryciarza, powiedział po chwili. Sztuka polega nie na tym, żeby wykraść flagę, ale i nie dać się złapać, zauważył Maciek. Skoro wam tak bardzo zależy, ale się zmoczę na deszczu. Banderas wyjął zza pazuchy swój ręcznik, owo intrygujące Piotra zgrubienie. Już się wykąpać w spokoju nie można. Piotr odwrócił się na pięcie i wrócił do swojego obozu. Dobranoc, powiedziałem i zniknąłem w swoim namiocie. Maciek też poszedł spać, a Gustlik pokazał Banderasowi uniesiony w górę kciuk. Banderas tylko wzruszył ramionami. Rano obudził mnie gwizdek. Natychmiast otworzyłem oczy. Spojrzałem na zegarek. Była szósta. Gwizdał Maciek. Wsadzał głowę do każdego namiotu i tak nas budził. Obaj z Gustlikiem byli ubrani w dresy. Rozgrzewka! Krzyczał Maciek. Po pięciu minutach staliśmy na dworze, przecierając zaspane oczy. Przy wierzchołkach gór unosiły się kłębki waty. W bazie wszyscy spali. W kuchni dopiero rozpalano ogień w piecach. O rany, jęczała Czarna. To przecież kolonia karna, a nie obóz w górach. Skąd mamy brać siły na to wszystko? Mamy zakwasy, dodał Misiek. Zakwasy mięśni trzeba rozruszać, stwierdził Gustlik. Biegniemy, oznajmił Maciek. Ruszył przodem na leśną drogę prowadzącą przez Dolinę Bereźnicy. Biegliśmy za nim, lekko powłócząc zesztywniałymi nogami. Lodowate, poranne powietrze wdzierało się w płuca. Rosa moczyła nam nogawki. Musieliśmy przeskakiwać przez kałuże błota powstałe po nocnej ulewie. Mamo, mamo, jak mi źle, aż do wojska wzięli mnie, śpiewał Zet. Tak przebiegliśmy ponad kilometr. Maciek zatrzymał nas na środku polany, niedaleko brodu na rzeczce. Tu poprowadzili klasyczną rozgrzewkę. Na koniec mężczyźni musieli wykonać po trzydzieści pompek, a dziewczyny po trzydzieści przysiadów. Po kwadransie znowu biegliśmy do bazy. Widząc bramę, wszyscy nieznacznie przyspieszyli, chcąc czym prędzej zakończyć męczarnię. Maciek był jednak nieubłagany. Tuż przed bramą skręcił w prawo na ścieżkę prowadzącą w górę, na szczyt Berdo. Maciek i Gustlik biegli, a my wspinaliśmy się za nimi. To zdrowe górskie powietrze nas zabije, stwierdził zaspany Zet. Już tęsknię za miejskimi spalinami. Na zarośniętym lasem szczycie usiedliśmy na zwalonych pniach drzew. Opuściłem głowę, żeby uspokoić oddech. Wiecie, co to jest paintball? Zapytał Maciek.
To gra, w której strzela się do przeciwników kulkami z farbą, odpowiedział Waldek. Widziałem o tym program w telewizji. Kulki napędza sprężone powietrze z niedużej butli. Po trafieniu kulka rozpryskuje się na ubraniu, chociaż czasami może zostawić na skórze siniak wielkości pięciozłotówki. Bardzo dobrze, pochwalił go Maciek. Zostaliśmy wyzwani na pojedynek przez harcerzy, naszych sąsiadów, i musimy wystawić dwunastoosobową drużynę. Kto zgłasza się na ochotnika? Nie będę strzelał do ludzi, oświadczył Waldek. My też mamy dość biegania, oświadczyły Czarna i Grucha. Świetnie, Gustlik zatarł ręce. W ten prosty sposób mamy ustalony skład naszej drużyny. Dziś przed południem wybierzemy się na krótki spacer do kamieniołomów w Bóbrce, po południu na Grodzisko, a jutro rano potrenujemy w lesie. Maciek przedstawił nasze najbliższe plany. Już powoli wróciliśmy do obozu. Po śniadaniu wsiedliśmy do bieszczadzkiego cybucha, żeby przewieziono nas na drugi brzeg jeziora. Musieliśmy wcześniej przepuścić kolonistów, którzy także wybierali się do kamieniołomów. Harcerze poszli do lasu pograć w paintballa. Gdy wysiedliśmy z szalupy, wspięliśmy się ścieżką wzdłuż płotu jakiegoś ośrodka wypoczynkowego na grzbiet góry Koziniec. Maciek miał ze sobą plecak, a reszta maszerowała bez obciążenia. Szliśmy powoli wąską ścieżką. Nikt nie odzywał się. Po bokach mieliśmy strome zbocza porośnięte lasem bukowym i leszczynami. Miejscami z ziemi wystawały płyty bazaltowej skały. Po czterdziestu minutach dotarliśmy do niewielkiej łączki porośniętej malinami, a potem na sam szczyt kamieniołomu. Na kopczyku kamieni stał brzozowy krzyż upamiętniający śmierć turysty, w którego w tym miejscu uderzył piorun. Ten człowiek zachował się nierozsądnie, a niestety góry potrafią ukarać ludzką głupotę. Pamiętajcie, w czasie burzy schodźcie ze szczytów, unikajcie otwartych przestrzeni, bo pioruny uderzają w najwyższy punkt w okolicy, pouczał Maciek. Oby wasza głowa nie była tym punktem. Podziwialiśmy piękną panoramę, która otworzyła się przed nami. U naszych stóp była dwustumetrowa przepaść kamieniołomu. Ludzie wryli się w górę, tworząc coś w rodzaju amfiteatru z trzema tarasami. Po nich kiedyś jeździły ciężarówki wywożące kamienie. Teraz tą drogą można było zejść na sam dół kamieniołomu, a dalej do wsi Bóbrka. Wieś była nieduża, miała zaledwie kilkanaście domów. Na prawo od niej widzieliśmy jezioro Myczkowskie, wyglądające w tym miejscu jak szeroka, spokojna rzeka. Dalej dwa zbocza gór spinała szara, betonowa ściana zapory elektrowni na Zalewie Solińskim. Szare wody jeziora Solińskiego sięgały prawie horyzontu, zlewając się z barwą przedpołudniowego nieba. W oddali ciemniały wysokie, łagodne, zaokrąglone wierzchołki gór. Jeden z grzbietów był jaśniejszy. Tam będziemy za kilka dni, powiedział Maciek. To Połonina Caryńska. Pójdziemy tam na piechotę? Czarna nie dowierzała. Tak, Maciek uśmiechnął się. Dlatego was teraz tak katuję, żebyście tam doszli, bez trudu weszli i mogli nacieszyć się pięknymi widokami. Pot i trudy, które teraz znosicie, zaprocentują tam.
Patrzcie, krzyknął Z, idą kajtki z kolonii, wyglądają jak mrówki. Ostrożnie wychyliliśmy się za krawędź i obserwowaliśmy, jak koloniści powoli idą drogą ciężarówek. Bardzo szybko ich grupa rozciągnęła się, przypominając z góry rozpadający się sznur korali. W górach grupa stanowi jedność. Maciek znowu nas pouczał. Nigdy nie wolno nikogo pozostawić samego w tyle. Nikt też nie powinien wybiegać przed przewodnika. Jesteśmy jedną drużyną i nawet jeśli się nie lubimy, to musimy stanowić całość, bo... Jakiś dzieciak zgłupiał, przerwał mu Banderas. Wyjrzałem w dół. Jeden z chłopców biegnących na czele kolonistów postanowił skrócić sobie drogę z najwyższego tarasu na szczyt i zaczął wspinać się po skalnych blokach. Z dołu wyglądały one zapewne na łatwe do sforsowania, ale to było tylko złudzenie. Chłopak wszedł już kilkanaście metrów i zawahał się. Nie wiedział, jak ma dalej się wspinać. Spojrzał w dół i bał się zejść. Kierowniczka kolonii stała u dołu i krzyczała. Marek, masz natychmiast zejść, usłyszeliśmy. Nie mogę, padła odpowiedź. Trzynastoletni, zdezorientowany chłopaczek zaczął płakać. Kierowniczka na przemian krzyczała na niego i bez celu kręciła się w kółko. Mamy do niego piętnaście metrów, oceniłem. Macie liny? Zapytałem Maćka. Tak, mamy nasze dwa zestawy, odpowiedział. Schodzę, powiedziałem. Idę z panem, oświadczył Maciek. A kto cię będzie asekurował? Ja, zgłosił się Banderas. Potrzeba jeszcze dwóch, mówiłem. Któryś z nas będzie trzymał dzieciaka, to podwójny ciężar. Zgłosili się Mały i Baseball. Czym prędzej założyliśmy uprzęże i chłopcy zaczęli nas spuszczać po ścianie. Wyprostowaliśmy nogi i nimi odbijaliśmy się od ściany. Po kilku sekundach byliśmy już przy koloniście. Końcówki palców zaciśniętych na kamieniach zbielały. Chłopak miał sine usta, zasmarkany nos i mokre od łez policzki. Już jesteśmy, uspokajałem go. Stanąłem za nim, rękoma chwyciłem się skały. W ten sposób Marek był jako tako ubezpieczony przed upadkiem. Co teraz? Zapytał mnie Maciek. Zrób z kawałka liny prowizoryczną uprząż i przywiąż mi go do pleców, rozkazałem. W tym momencie kolonista zemdlał i puścił się skały. Ponad nami i na dole rozległy się okrzyki przerażenia. Ledwo zdążyłem go złapać. Maciek ocucił kolonistę i dopiero wtedy głęboko odetchnął. Marku, zwróciłem się do kolonisty. Maciek przywiąże cię do moich pleców. Jeśli nie będziesz się szarpał, to spokojnie zejdziemy w dół. Rozumiesz? Marek skinął głową i rozpłakał się. Szybko, popędzałem Maćka. Maciek błyskawicznie przygotował ratowniczą uprząż. Z lin zrobił szelki, które obejmowały mnie i kolonistę. Szybko zjechaliśmy do kierowniczki kolonii, która na przemian krzyczała na Marka i płacząc tuliła go.
Dziękuję, wychlipiała. Towarzystwo na górze klaskało i gwizdało, gratulując nam udanej akcji ratunkowej. Zdjęliśmy uprzęże i wspięliśmy się na górę. Koloniści zawrócili do Bóbrki, żeby wrócić na przystań w Myczkowcach szosą. My poszliśmy z powrotem tą samą drogą. Zauważyłem, że nastrój w naszej grupie poprawił się. Zaczął się rodzić duch drużyny. Powiedziałem o tym Maćkowi, gdy we dwóch maszerowaliśmy na końcu naszej wycieczki. Mam nadzieję, że tak jest, stwierdził Maciek. Może zrozumieją, jak można zdobyć szacunek innych. Zobaczymy, jak sobie damy radę w paintballa. Masz jakiś plan? Tak, uśmiechnął się. Musimy przewidzieć, co zrobi druh Piotr. Wiesz, że zdobyliśmy nad nim przewagę? W jaki sposób? Ktoś ukradł im flagę. Daję sobie rękę uciąć, że zrobił to ktoś z nas. Kto? Banderas? Pewnie tak. Twoi podopieczni potrafią działać w grupie, zaplanować i skutecznie przeprowadzić to, co chcą. Twoim zadaniem jest ukierunkować ich pomysłowość na inne tory. Co zrobimy ze sprawą flagi? Jak znajdziemy złodzieja mapy? Kiedyś widziałem Jacka siedzącego pod masztem jachtu przycumowanego do brzegu wyspy Gilmy na jeziorze Dobskim na Mazurach. Zapytałem go, co robi. Odpowiedział, że obserwuje wychowanków. Nam pozostaje chyba to samo. Powoli zbliżaliśmy się do płotu ośrodka wypoczynkowego. Hej, krzyknąłem. Wasz szef, druh Maciek, postanowił kolejny raz naruszyć nasz fundusz kulturalno-oświatowy. Idziemy na lody. Nasi podopieczni spojrzeli na nas zdziwieni. Jak wrócę z Bieszczad z chrypką, to rodzice nie uwierzą, że to od lodów, żartował Z. Będą mnie posądzać o eskapady do lokali. Wystawię ci odpowiednie zaświadczenie, odpowiedziałem. Zeszliśmy do baru w ośrodku i kupiliśmy każdemu po lodzie. W recepcji siedziała młoda praktykantka i wokół niej skupili się Banderas, Z i Biały. Dziewczyna miała jakieś kłopoty z komputerem. Z natychmiast zaoferował swoją pomoc i po kilku minutach odblokował komputer. W zamian mógł spędzić jakiś czas buszując w internecie. Gdy schodziliśmy na przystań, gdzie czekał na nas bieszczadzki cybuch, Z opowiadał o czymś szeptem Banderasowi i Białemu. Wróciliśmy do bazy na obiad. Gdy jadłem zupę, podszedł do naszego stolika druh Piotr. Gratuluję, powiedział. Powinieneś pogratulować także chłopakom, którzy nas asekurowali, zwróciłem mu uwagę. A którzy to? Zapytał. Wskazałem mu Banderasa, Małego i Bejsbola. Niechętnie, ale im także podał dłoń. Mały i Bejsbol ucieszyli się z tego, że doceniono ich wysiłek. Zobaczymy po jutrzejszej grze, czy też będziecie nam tak ochoczo gratulować, ironizował Banderas. Zobaczymy, odpowiedział Piotr. Odchodząc, wymierzył w Banderasa palec, niczym lufę pistoletu, udał, że strzelił i potem dmuchnął na końcówkę palca, jakby zdmuchiwał niewidoczny dymek po wystrzale. Po obiedzie Maciek zaordynował nam dwugodzinną siestę. Cichaczem wymknąłem się z obozu na brzeg jeziora do hangaru, gdzie była wypożyczalnia sprzętu pływającego. Od ratownika wziąłem wiosło i kamizelkę ratunkową. Wsiadłem do kajaka o dumnej nazwie Fąfel.
Życzę miłej podróży, śmiał się ze mnie ratownik. Zgodnie z jego zapowiedzią kajak był nad wyraz niesterowny i płynąłem szlaczkiem mimo ciągłego kontrowania wiosłem kierunku rejsu. Wolałem jednak kajak od ciężkiego roweru wodnego. Przybiłem kajakiem do przystani w Myczkowcach i przespacerowałem się do recepcji ośrodka, w którym jedliśmy lody. Na szczęście siedziała tam ta sama praktykantka. Pozwoliła mi sprawdzić coś w komputerze, z którego korzystał Z i już zadowolony mogłem wrócić do bazy. Na plaży leżeli Gustlik i Maciek. Na mój widok wstali. Nieładnie, Maciek pogroził mi palcem. Znowu pan coś przed nami ukrywa. Zaraz usłyszymy bajeczkę, że był pan w ośrodku po drugiej stronie, bo spodobała się panu praktykantka, żartował Gustlik. Prawie trafiłeś, zaśmiałem się. To bardzo miła dziewczyna i pozwoliła mi zajrzeć do swojego komputera. Zajrzeć do komputera? Tak to się teraz nazywa? Gustlik nie przestawał żartować. I co ciekawego pan tam zobaczył? Spytał Maciek. Z sprawdzał w internecie informacje na temat znaku Tryzuba, oświadczyłem. Jak myślicie, skąd wiedział, że coś takiego istnieje? On ma mapę, zamruczał Maciek.